Dobra. Okej. Rozbudowa jest. Teraz moje pytanie brzmi... A no właśnie, o ciebie chodziło. Trenuj. Trenuj się. Wszyscy się trenować szybko. 9. poziom. Jest ok. Koszary już mi się nie przydadzą raczej. Chociaż... Sądząc po tym, co było ostatnio, lepiej sobie je zostawię. Bo w poprzedniej krainie przydały mi się i to bardzo. To miejsce jest trochę symetryczne, dlatego o właśnie. Z tej strony też są bohaterowie, ale mogę się jeszcze przekopać o jeden segment. Przydałby mi się jeszcze kilka chochlików na 10. poziomie. <clears throat> Jednak nie chce mi się czekać, aż się wytrenują. Bo muszą się trenować tak samo jak inne stwory, no. Nie mogą się trenować przy kopaniu, tak jak w drugiej części. Tu jeszcze jeden segment. Dobra. I co teraz? Muszę zobaczyć stwory zielonego. Jak one mniej więcej tak wyglądają. Czarna dama. Muszę znaleźć jego leże, tam będą jego stwory wszystkie na pewno leżały. O kurde, może tu jakieś będą. Demon żółciowy na pierwszym poziomie. Cóż. No, widzę, że stawia sobie bardzo dużo pułapek kamiennych. Tak samo jak niebieski, będę musiał uważać. Co tu jest? Dobra. Sala tortur. To oznacza, że ma tylko jedną czarną damę. Chyba. Gdzie oni mają leża? To znaczy tak. Wiem, gdzie ma niebieski leże, ale ten to jest masakra po prostu. Gdzie on ma leże? Skarbiec. Znowu taki wielki. Po co mu taki wielki skarbiec? Gdzie to leże jest? Dobra.
Dobra, powiedzmy wprost, on nie ma leża. Jego stwory śpią na stojąco. Nie wiem, gdzie on ma leża. 6000, co ja na to? Ciekawe, czy on zostawia sobie złoto tak, jak było ostatnio. Nie. Tu jego chochliki są inteligentniejsze. A moment, moment, czy ja mogę? Mogę! Go powrzucać. To czemu by nie? Zabiję mu silniejsze chochliki.
Wyczerpują się zapasy złota. Masz za mało złota.
A. Wyborny suchar. Na pewno go załatwię. Na pewno takim potężnym czarem. Na pewno. Chodź tu. Boże, twardy jest.
Nie stać cię na trening stworów. Wyczerpują się zapasy złota.
Wyjaśnijcie mi, dlaczego wy się nie trenujecie. Będę musiał użyć przymusu. Pyk. Co wy na to? Przymus. Musicie się trenować. Albo zginiecie. Na pewno i tak zginiecie. Tylko kwestia czasu.
Dzień wypłaty.
Oho, ile płacę? Prawie 10 tysięcy. Grubo. Szukam jakiegoś takiego szybszego przejścia, żeby mogły sobie troszkę szybciej przechodzić te stwory. One i tak powoli idą, no. To trzeba wszystko rozkopać, żeby stwory mogły sobie spokojnie iść. Szybciej. I most. No okej, już idą dużo szybciej.
Wyczerpują się zapasy złota.
Tylko żeby się nie denerwowały.
Nie stać cię na trening stworów.
To jest priorytet.
Twe ciało będzie strawą dla mych sług, strażniku.
Chyba niebieski wie, gdzie jestem. Zresztą nie wiem. Skąd by miał wiedzieć? Skąd się wziął nagle czerwony mur? Znikąd.
Wyczerpują się zapasy złota.
Co tam u niego? Uhuhu. Masakrycznie. On ma demony potrzebujące.
<clears throat> Ale jeśli będę chciał zaatakować któregoś ze strażników, to od razu już w pierwszym natarciu musiałbym go zniszczyć. Dlaczego? Ano, dlatego, że gdy mu zabiję słabsze stwory, to wtedy przyjdą potężniejsze. Co to? Ma jakieś dziwne tu przejścia.
Wyczerpują się zapasy złota.
Ja rozumiem, że tutaj jest troszkę polepszona inteligencja wrogich strażników, no ale nie przesadzajmy. Boże, te pułapki będą moim utrapieniem, coś tak czuję. O, leżę. To pełna moc czaru i jedziemy z tym koksem. Obadajmy, co on tutaj trzyma. No powiem tak. Na chama próbuję je wrzucić, żeby sobie spały.
Wyczerpują się zapasy złota.
Chyba nie ma już pieniędzy. Widzę, że nie ma zbyt potężnych tych stworów. Szósty poziom. No dobra, te czarne damy troszkę silne są. To w nie można by było walnąć z pioruna. Gdzieś tam w przyszłości.
Wyczerpują się zapasy złota.
U mnie też trenowanie idzie pełną parą. Głównie kasa tak szybko spada przez przymus. Ale śpieli.
Nie stać cię na trening.
O, wszyscy poszli. Demonie żółciowy na 8. poziomie. Chodź, co ty masz za czary? Aha, granat, którego korzystają niezwykle często. On jest nieszczęśliwy. Aha, bo dostał klapsa. Tak przy okazji, co wy macie za czary? Aha, niewidzialność. Co to jest? Meteor, uzdrowienie i zwykły. Aha, piorun. No tak, to jest piorun, a błyskawica jest niebieska, no. Różnica taka minimalna, ale jednak zawsze. Ty masz poziom 5. Dlaczego ty nie masz poziomu 10? Ja ci powiem dlaczego, bo ty się nie chcesz trenować po prostu. Tak samo jak twoi pobratyńcy. Jeszcze trochę trzeba to rozbudować. No i wszystko idzie jak na razie po mojej myśli. Byle tylko znowu sejwy nie poszły w kosmos. To będzie dobrze. Żeby niebieski nie zauważył, że mam otwarte przejście do klejnotu. Choć wątpię, żeby zauważył. Aż taki inteligentny to on nie jest. Dobra.
Kolejne dwa demony żółciowe. No dobra, nie narzekam, są silne. Ale tylko od szóstego poziomu. No, ten ma 10. poziom. Spójrzmy, co ma takiego smok na 10. poziomie. Chodź tu. Chodź tu, o. Ma tak. Ognisty dech, zdrowienie, granat, meteor oraz mocne słowo, tak? Tak, mocne słowo. Które przydaje się, gdy otoczą go przeciwnicy. Ktoś siedzi w warsztacie. Oż ty. Jeden. Ćwicz. Nie obchodzi mnie to, że jesteś głodny. Szósty poziom. A więc czarnoksiężnik na szóstym poziomie ma jeszcze pocisk samonaprowadzający. No spoko. Ale ma słabą siłę uderzenia. Tylko 55. A taki smok ma 342. Daje do myślenia. Natomiast taki ork na piątym poziomie ma 176 poziom. 156 punktów ataku. To jest umiejętność. Obrona. Czas spędzony w lochu. Zręczność. Szczęście. A na czym polega szczęście, powiedzcie? Szansa, że stwór przeprowadzi w walce podwójny atak lub podwójną obronę. Nigdy nie widziałem, żeby jakiś mój stwór przeprowadził taki atak. By to robiło różnicę. Krew to krew. No nie. Racja. Nie wiem, co ta kreska ma oznaczać. ARH minus. Krew to krew. Przetaczać sobie krwi nie będą chyba. No chyba, że tak. Nie wiem. Może istnieje jakiś rytuał przetaczania sobie krwi stworów. Wolałbym o tym nie wiedzieć, co oni sobie tam robią. Gdy nie patrzymy. Idzie nieźle. Powiem więcej, idzie nawet bardzo dobrze. Tylko troszkę ciężko będzie z kasą, jeśli przyjdzie dzień wypłaty. Oj, oj.
Twoje wnętrzności udekorują mego miniona.
Cieszę się. Jednak nie wiem, który strażnik do mnie to mówi. Chyba niebieski. Nie chcę się spotykać z niebieskim. Nie teraz.
No i błąd. Przynajmniej Deeper Dungeona. Smoki sobie tu stoją, próbują wynaleźć jakiś czar, a tak naprawdę okazuje się, że żadnego czaru tu nie ma. No, mimo tego, że na panelu jest jeszcze jedno wolne miejsce z znakiem zapytania. Ale widzicie, pokażę teraz tu. Czas badań nie rusza się ani o jeden piksel. Co zresztą możecie zauważyć przez cały ten odcinek. Prawie cały. Trening idzie pełną parą. To mi się podoba, ale czemu by go nie przyspieszyć? Wiem, wiem, nie trafiłem we wszystkich, ale większość na pewno. Jeszcze tu.
Dzień wypłaty.
O, o. No to będzie lipa. Jeszcze ci sobie włączą przyspieszenie. Oj, oj, oj. No oni by się przydali przy walce. Myślę, że będą razem ze mną jeszcze przy atakowaniu niebieskiego. Dlaczego on ma 22 stwory? Kto mi to wyjaśni? Dlaczego on ma 30 stworów?
Wyczerpują się zapasy złota.
Dlaczego ja mam 20?
Nie stać cię na trening stworów.
Rzucają kasę? Nie ma kasy. I znowu nie ma kasy.
Nie stać cię na trening stworów.
No po prostu magia. No, demony żółciowe się raczej nie denerwują za pierwszym razem, jak nie dostaną pieniędzy. Co innego... Wow, lag. Co innego czarnoksiężnicy. Oni nie dostają raz pieniędzy i już się denerwują.
Wyprodukowano pułapkę.
Dziwne. Miałem tylko 800 złota, a on wziął 140 albo 160.
Warsztaty są za małe.
Nieważne. Kolejny błąd. Może był jakiś rabat? O ja wiem. Myślę tak. Zaatakować. Spoko. To trochę potrwa, jak będę tak próbował go zaatakować. Zaatakuję go wtedy, kiedy wszystkie orki będą miały 10. poziom. Myślę, że inne stwory w tym czasie powinny już dobić tam jakiegoś w miarę dobrego poziomu typu 7, 8, 9 poziom, a może nawet 10. Bo pytanie brzmi, czy ja mam jakiegoś demona żółciowego na 10. poziomie? Nie, nie mam.